Pimpku, przyjdź do mnie i przeczytaj mnie, jestem księgą wiedzy.
Ta książka do mnie mówi. Co ja mam przeczytać ciebie, książko?
Tak, posiądziesz wtedy wielką wiedzę.
No dobra, no to cię przeczytam. Ale tu są mądre rzeczy w tej książce. Wow, moja głowa zaraz eksploduje. Wow, ale ja nagle jestem mądry. Ho, ho, ho. Idę zniszczyć Minecrafta.
Widzowie, Pimpek stał się jakiś mądry w Minecrafcie. Przede mną jest jego wielkie laboratorium, gdzie testuje różne rzeczy na zwierzętach i ludziach.
Ale fajnie, ale fajnie! Ten Pimpek jest mega super, ale mnie zamieni!
Jak to Pimpek cię zamienił? Kim ty jesteś w ogóle? Czemu ty jesteś nobek i masz jakieś połączone ciało z pająkiem? Co się dzieje?
<laughs> Zawsze chciałem być pająkiem i teraz mogę takim być! Mogę nawet chodzić po ścianach. Uhu.
Co się dzieje? Nie no widzowie, co się odwala? Ten Pimpek ci pomógł, Pimpek oszalał, on nie może zmieniać ludzi w takie zwierzęta.
Ale fajnie! Teraz na zawsze będę mógł być pająkiem. Chodź tam do środka, może ciebie też zamieni. <laughs>
Mnie zamieni, muszę powstrzymać Pimpka, co on takiego robi? Okej, stoimy przed wielkim laboratorium. Dobra widzowie i uwaga, wchodzimy do wielkiego laboratorium. I co my tutaj mamy, widzowie? Pełno strzykawek i co? Jakieś mopki przemienione, czy wy to widzicie? To jest creeper, widzowie, z głową kurczaka. Co się tu odwala? Zombie, widzowie, pszczoła. No nie, widzowie, co ten Pimpek wyprawia? On się nauczył różnych rzeczy, jest teraz wszechpotężny. Co on takiego, jakie ma plany? Tutaj widzę, o nie, golema połączonego ze szkieletem, widzowie, co się tutaj odwala? I nawet dostają do jedzenia jakieś obrzydliwe ślimaki. Co to jest? Tutaj jest krowa z głową lisa. No nie wierzę, drzewa ożywe. Warden Villager, widzowie, co to jest? Wardenie Villagerze. O nie, co oni mu zrobili, widzowie? Świniopająk, co to, widzowie, się odwala? Ej, nie, widzowie, to jest naprawdę bardzo mocne.
Ha, ha, ha. Potrafię zmienić całego Minecrafta.
Co to, widzowie, było? Czy tam jest Pimpek? O nie, ja muszę użyć shifta. On jest chyba tam na dole. Dobra, widzowie, schodzimy i tutaj, co to jest? Tu jest bardzo dużo książek i tutaj gdzieś jest Pimpek.
Ha, ha, ha! Mój wynalazek jest bardzo blisko skończenia. To ulepszy Minecrafta i zmieni tą grę na zawsze.
Widzowie, co ten Pimpek odwala? Czy wy to widzicie? On zrobił jakiś okrągły blok w Minecrafcie. Co on takiego odwala? I on ma taki wielki mózg. On chyba stał się, widzowie, wszechpotężny. On nawet lata, widzowie. On nie potrzebuje niczego. No nie, czekajcie, czy ja mam mu się pokazać? Dobra, yy, pokażę mu się. Yy, Pimpek, co ty odwalasz? Co się z tobą stało?
O, to ty jesteś, Luczek! Osiągnąłem teraz wiedzę, do której nikt nie ma dostępu.
Ale jak to, Pimpek? Co ty żeś odwalił? Czemu ty zrobiłeś jakiś okrągły blok w Minecrafcie? Co to ma być?
Muszę zmienić tego Minecrafta, on nie jest doskonały, ale jak widzisz, ten blok będzie idealny.
Przecież Minecraft jest cały kwadratowy, nie możesz zmienić całego Minecrafta. Co ty, Pimpek, odwalasz? Ja się ciebie chyba boję.
Nie bój się mnie, Luczek, ja wiem, że ty tego nie rozumiesz, po prostu jesteś głupi.
Co? Jak to głupi? A ty niby wow, Masz taki wielki mózg, dobra, to może pokaż mi jakieś swoje umiejętności. Może coś potrafisz dobrego.
No pewnie, poczekaj chwilę. Eee, proszę, dostałeś diamentowy kilof.
Yy, ale po co mi ten diamentowy kilof, Pimpek? W sensie potrafisz dawać kilofy umysłem?
To nie wszystko, Luczek. Wykop teraz swój blok pod sobą i zobaczysz, że znajdziesz tam diamenty.
Blok pod sobą i diamenty? Co jest grane? Czekaj, muszę to wyko... To są naprawdę diamenty! Jeden diament! Pimpek, ty jesteś bardzo mądry. Yy, dziękuję ci bardzo za ten diament, ale naprawdę nie wiem, czy taka wiedza zadziała dobrze na ciebie.
Oczywiście, że ta wiedza działa na mnie dobrze. Zobacz, mogę nawet podnosić moim umysłem bloki.
Yy, yy, co to jest? Pimpek, ty jesteś wszechpotężny! To się tutaj odwala! Nie na mnie, nie na mnie! Dobra, jesteś...
Hom, jestem najmądrzejszy na świecie!
Yy, yy, Okej, to było dziwne, widzowie.
A teraz, Luczek, nie przeszkadzaj mi, ponieważ muszę zamienić całego Minecrafta na okrągły. O tak, zacznę już teraz!
Co? Co ty robisz, Pimpek? Nie rób tego, błagam, przecież Minecraft jest kwadratowy, to będzie okropne. Stój, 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 Pimpek, niczego więcej nie zmienić, ja tutaj zacznę ci przeszkadzać, poczekaj.
Co ty powiedziałeś? Nie przeszkadzaj w moim eksperymencie! Już cię stąd wyniosę! Hom!
Yy, a, co się odwala? Oła, o, yy, Pimpek wyniósł mnie za swoje laboratorium i on chce zamienić całego Minecrafta z takiego kwadratowego na okrągły. Widzowie, nie możemy na to pozwolić, tylko jaki może być sposób, żeby zatrzymać tego mądrego Pimpka? Wiem, widzowie, my też musimy stać się przepotężni. Dlatego w tym miejscu też zbudujmy taką wielką księgarnię, gdzie będzie dużo książek i może się czegoś nauczymy. Okej, wygląda to świetnie. Zróbmy tutaj na dole jeszcze oczywiście podłogę i dajmy tutaj jeszcze więcej książek, widzowie. Musimy zostać mądrzejszym od Pimpka, żeby go pokonać. Połóżmy teraz, widzowie, jakieś książki, które sobie przeczytam. Na przykład tutaj mam Minecraft, podręcznik kreatywności. Wydaje mi się, że coś takiego będzie spoko, żeby się czegoś poduczyć. Proszę bardzo, podręcznik wojownika, to też będzie spoko. Podręcznik czerwonego kamienia, czyli takie podstawy redstone'a, widzowie, to też mi się przyda. Będę to czytał, widzowie, ile wlezie, naprawdę chcę pokonać Pimpka. Potem mam jeszcze podręcznik zaklęć i mikstur, taki minecraftowy, widzowie, więc co na pewno się przyda. I jeszcze jest jedna książka, czyli Potęga podświadomości, widzowie, metody aktywujące twój potencjał. Są to bardzo mocne książki, które za chwilę będę czytał. Rozstawmy w tym momencie, widzowie, te książki, one na pewno się przydadzą, widzowie, będę je czytał ile wlezie, naprawdę. Poza tym bardzo dużo tutaj postawmy takich książek, mam nadzieję, że to, widzowie, coś da. Dobra, widzowie, czytam troszeczkę tej książki, potem jeszcze tej i wszystkie, widzowie, po kolei. Mam nadzieję, że coś się stanie, czekajcie. Ale jestem... Jezu, ile tu jest informacji! I czekajcie, czy ja w tym momencie nie jestem przypadkiem jakiś mądry? Yy, czy wy widzicie? Mam, widzowie, mózg! Yy, czemu ja mam taki mały mózg, widzowie? Czy to jest na pewno dobre, widzowie? Mam taki malutki móżdżek. Czekaj, czekaj, czy to w ogóle działa coś? Yy, może chciałbym na przykład, yy, nie wiem, zamienić wszystko tutaj na na przykład diamentowe. Yy, co się stało?
O nie, widzowie, ja chyba jeszcze nie jestem taki mądry. Czekajcie, widzowie, nie, nie gadajcie, ja mam za mały móżdżek. Jeszcze nic nie ogarniam, widzowie. Ja teraz zamieniłem wszystko na, na dirta? No chyba nie, no nie, no proszę. Ja chcę być mądrzejszy, czekajcie. Dobra, widzowie, czytam więcej. O, więcej wiedzy, tak jest. Ile tutaj jest informacji, biorę więcej. O, o okej, o, moja głowa. Ja potrafię lewitować, widzowie, chwileczkę, chwileczkę. Jak ja wyglądam, patrzcie na mój mózg, widzowie. W tym momencie czuję się naprawdę trochę mądrzejszy. Zobaczcie, siądę sobie na tych książeczkach, tylko dlaczego jestem taki mały? E, czy to mi przeszkodzi w pokonaniu Pipka? Jakie ja mam w ogóle umiejętności? W takim razie może stawię gdzieś w tym miejscu na przykład T N T. Czy mi się to uda? Myślę, myślę, myślę. Postawiło się! Widzowie, pomyślałem o jakimś T N T i ono się postawiło. Czy wy to widzicie? Jestem naprawdę chyba mądry. A teraz chciałbym je odpalić z daleka. Odpalam T N T, dawaj. E, odpaliło się! E, patrzcie to, uwaga, i co się stanie z tym T N T? Wow, wybuchło! Widzowie, moja wiedza jest naprawdę duża. Jestem naprawdę mądry. Tylko czy to wystarczy, aby pokonać Pimpka? E, może coś spróbuję jeszcze innego. W takim razie, widzowie, mam pomysł. Może w tym momencie myślę, że w tym miejscu chciałbym postawić taki wielki domek z jakąś pułapką na Pimpka. Może niech tam będą książki i może coś czerwonego, żeby Pimpka to zachęciło, jakaś tabliczka. Dobra, myślę o tym, proszę, proszę. E, postawił się. Widzowie, jestem genialny! Widzowie, jestem naprawdę genialny. Czekajcie, czekajcie, muszę zobaczyć coś, co ja wymyśliłem. Co mi, co mój, mój mózg wykminił, widzowie? Jakieś czerwone rzeczy, świetnie, książki. Tak jak mówiłem, widzowie. Ha! Jestem naprawdę genialny. Darmowe kości dla mądrego Pimpka. I tu jest, widzowie, chyba T N T, widzowie. Nie, dobra. Jestem, wydaje mi się, że gotowy, żeby pokonać Pimpka. Przecież z taką mądrością ja dam radę Pimpkowi. Nie ma opcji, że nie.
Przemieniłem te dwa moby! Zaczynam zamieniać cały świat na najlepszy!
O nie, widzowie, co ten Pimpek robi? My jesteśmy tacy mali, ale podbiegamy. Pimpek, stój, co ty tutaj odwalasz?
Ha, ha, ha. Jak ci się podobają moje nowe eksperymenty? O, widzę, że twój mózg też się powiększył, ale i tak ty jesteś taki mały. Twoja wiedza jest znikoma.
Ale to nie zaprzestanie, żebym cię mógł pokonać. Yy, co ty tutaj odwalasz? To są jakieś mopki połączone, kurczako, endermano, bałwan.
Dokładnie! I zamieniam teraz cały świat na okrągły!
Co ty odwalasz, Pimpek? Nie rób tego, Minecraft jest kwadratowy, nie możesz tego zrobić. Dobra, myślę, teraz muszę cię uwięzić, dobra. O, teraz niech się pojawi wielka klatka, tak jest! <laughs> Widzisz to, Pimpek? Ha, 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 mój mózg jest mądry, teraz cię uwięziłem.
Co ty myślisz, że twój mózg jest wystarczający, żeby mnie pokonać?
Tak.
Ja tą klatkę usuwam w tej chwili!
Co? Jak ty to zrobiłeś? No, ale i tak cię pokonam. Zaraz, zaraz normalnie twój mózg usunę. Czekaj, myślę o tym, żeby usunąć twój mózg. Eee, nie, nie.
Ohoho, jesteś zbyt słaby. Muszę ci ten twój mózg odebrać. Ha, ma, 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 ma.
Nie, ała! E, nie, zabrałeś mi mój mózg, co ty odwalasz?
Teraz zabrałem ci twój mózg i jestem jeszcze większy. Już nic mnie nie pokona. A teraz chodź tutaj i wywalaj z mojego zamku!
Nie! A, nie!
Ała! Widzowie, Pimpek zabrał mi całe moje umiejętności i aktualnie nic nie potrafię. Muszę rozstawić więcej książek i za chwilę przeczytać więcej. Mam nadzieję, że tyle książek tutaj wokół starczy i że każda da mi na tyle wiedzy, że będę naprawdę potężny tak jak Pimpek. Dobra, idę w tym momencie czytać książki, widzowie. Czytam, widzowie, wszystkie książki teraz, bez żadnego tutaj wyjątku. Widzowie, mam nadzieję, że tyle mi wystarczy. <laughs> Ha, ha, ha. Jestem naprawdę przepotężny. Zobaczcie na mój mózg. Teraz nic mi nie jest straszne. Wszystko jest takie małe, a ja jestem przeogromny. Wiem wszystko, wiem nawet jak zamienić ten piaseczek na oczywiście diamenty. Dajcie mi chwileczkę. O! <laughs> Czy wy to widzicie, widzowie? Jestem naprawdę przepotężny. Teraz już wszystko działa. Mogę mieć naprawdę bardzo dużo diamentów. Nic już mi nie jest straszne. A czy potrafiłbym połączyć na przykład tą krowę z tą świnką? Hmm, czekajcie, myślę o tym, myślę. O, połączcie się wy... <laughs> Haha, widzowie, udało mi się, zobaczcie. Połączyłem tą świnię z krową. I teraz, widzowie, one są połączone. Ale to jest świetna zabawa. Nie, nie mogę, widzowie, tak myśleć. Przecież ja muszę uratować świat przed Pimpkiem. Nie mogę używać takich rzeczy, widzowie, nie mogę się tym bawić. Czekajcie, może zobaczę, czy potrafię coś jeszcze. Na przykład, może, widzowie, zrespię w tym momencie taką wielką krowę. Tak jest. Ojej, widzowie, patrzcie, co zrespiłem. To jest krowo-świnia. Jak ja jestem, widzowie, mądry. Ona normalnie się porusza? Tak, widzowie. Okej, dobra, ale skoro jestem taki mądry, to mam plan. Nie będę takim wielkim luczkiem. Zmienię się na przykład taką malutką pszczółkę, widzowie. Wydaje mi się, że taki plan jest naprawdę najlepszy, bo mój przyjaciel nie będzie podejrzewał, że to jestem ja. Chodźmy do niego. Patrzcie to, widzowie, Pimpek zaczął budować platformę całą okrągłą. Co to jest? Chwilę, chwilę. Normalnie można po tym chodzić. Zobaczcie to. Ej, nie, to jest okrągły Minecraft, widzowie, to jest okropne.
Ho, ho, ho! Zaczynam budować mój wielki projekt!
Co, widzowie, on chce budować dom? Nie, to tak nie może wyglądać. Czekajcie, musimy Pimpka, widzowie, powstrzymać. Nie może tak być, czekajcie. Będziemy tą pszczółką mu przeszkadzać. Tak jest, to jest dobry plan.
O, pszczółko, co ty tutaj robisz? Może chciałabyś wziąć udział w moich eksperymentach?
Co? Nie, widzowie, nie chcę, nie chcę.
Chodź tu, mała pszczółko, zamknę cię!
Nie! Nie, y, co? Widzowie, Pimpek zamknął mnie w jego laboratorium.
Hmm, z kim by cię tutaj połączyć, pszczółko? Może z tym wielkim drzewem?
Co? Pimpek chce mnie połączyć z tym wielkim drzewem? Nie ma mowy. Dobra, widzowie, to już zachodzi za daleko. Przemieniam się w zwykłą moją postać. I pum, patrzcie to, widzowie, jaki ja jestem ogromny. A ty, Pimpek, jesteś taki mały. Naprawdę myślałeś, że możesz mnie pokonać i całego Minecrafta zmienić na okrągłego? Nie ma takiej mowy, Pimpek, jesteś zbyt słaby.
Nie, przepraszam cię, Luczek, sorki, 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 nie chciałem, możesz mi wybaczyć? <laughs> Haha.
No niezbyt, robiłeś bardzo straszne eksperymenty i nawet mnie chciałeś wyrzucić, nie chciałeś mi pomóc, chciałeś zmienić całego Minecrafta. A teraz jesteś taki malusi, a ja jestem taki wielki.
To wszystko było dla dobra Minecrafta, proszę cię, nie rób mi krzywdy.
Niestety, ale muszę cię zmniejszyć!
Nie!
<laughs> Hahaha, Pimpek, widzisz? Teraz jesteś taki malusi.
Nie, tak być nie może, tego jest za dużo, nie pozwolę ci być taki wielki. Dobra, muszę to wszystko teraz zamienić na T N T. Um, Mi, uwaga!
Co?
Y, y. O nie, to nie zadziałało!
Hahaha, wszystko zamieniło się na dirta, czyli stracisz swoje moce, przykro mi, Pimpek, chciałeś doprowadzić do awarii Minecrafta, tego nie mogę pozwolić, dobra, zabieram ci teraz ten mózg. Ahaha, widzisz to, Pimpek, już nie masz swoich mocy, ja jestem taki potężny, ale ty już jesteś normalny.
Nie, mój mózg, ja już niczego nie pamiętam, nie jestem już taki mądry jak kiedyś.
To zaszło za daleko, Pimpek, pozwoliłbym ci dalej działać, ale nie, okrągłych bloki w Minecrafcie tego jest za wiele, muszę je wszystkie zniszczyć.